Moi drodzy, jeszcze niedawno, rok temu, był taki czas, kiedy się chodziło po kolędzie. No wiadomo, czasy się zmieniają i w tym roku tradycyjnej kolędy zasadniczo nie było, ale zostały pewne wspomnienia z poprzednich kolęd. I takie moje wspomnienie na temat wizyty duszpasterskiej jest takie. Wchodzę do pierwszego domu, rozmawiamy, na końcu co słyszę? Proszę księdza, żeby zdrowie było, to wszystko będzie. Drugi dom. Proszę księdza, bo zdrowie jest najważniejsze, reszta to tam nieważne. Trzeci dom. No wszystko super, ale tego zdrowia nie ma, a wiadomo, zdrowie jest tak najważniejsze. I to samo jest w czwartym, piątym, szóstym, 50. domu. Większość nas Polaków, a pewnie nie tylko Polaków, uważa, że zdrowie jest najważniejsze. I oczywiście na pewno jest w tym wiele prawdy, ale zobaczcie jedną rzecz. Mimo koronawirusa większość ludzi na świecie to ludzie zdrowi. I ci zdrowi ludzie co robią? Tworzą chory świat, chorą rzeczywistość, chore społeczeństwo. I mimo zdrowia fizycznego tworzymy chorą przestrzeń. I to jest dowód na to, że zdrowie fizyczne nie wystarczy, że potrzeba czegoś jeszcze. I w związku z tym wnioskiem chciałbym zapytać, po co Pan Bóg nas uzdrawia fizycznie? Skoro zdrowie nie jest gwarantem niczego, zdrowie fizyczne, no to po co Pan Bóg to robi? I pewnie wiele jest powodów, dla których Pan Bóg nas uzdrawia. Ja chciałbym wskazać trzy powody. Pierwszy powód, dla którego Pan Jezus nas uzdrawia, to czasami to jest litość. W Ewangelii są takie sceny, kiedy Pan Bóg patrzy na bardzo cierpiących ludzi, doświadczających wielu trudności, wielu właśnie problemów i Bóg, widząc ich niewinność, ich ból, że nic z tego bólu nie wynika, że nikomu ten ból nie służy, czasami uzdrawia, no bo się wzrusza, bo nie może na to patrzeć. Czyli to uzdrowienie z litości jest uzdrowieniem z miłości. Pan Bóg nas tak bardzo kocha, że nie może zdzierżyć, jak cierpimy, i uzdrawia. Drugi powód. Pan Bóg uzdrawia, aby objawiać nam swoją tożsamość, pokazywać, że On jest Bogiem i w tym, jakim jest Bogiem, też chce nam pokazać.
Jest taka scena w Ewangelii, kiedy Pan Jezus spotyka chorego człowieka i ten chory człowiek mówi do Jezusa: jak chcesz, to możesz mnie uzdrowić. No i Bóg mówi wtedy, Jezus mówi: chcę. I to jest pokaz tożsamości Boga. To jest pokaz tego, że Bóg chce nas uzdrawiać, chce naszego szczęścia, naszej radości, naszego piękna, ale to jest też pokaz tego, że Bóg ma władzę nas uzdrawiać, ma władzę nas przemieniać, ma władzę czynić nas szczęśliwymi. I to jest właśnie też piękno uzdrowienia, że w uzdrowieniu jest ukazana wielka wszechmoc Boga i wielka miłość. I takie dobre intencje Boga względem każdego człowieka. I trzeci, najważniejszy dla mnie powód, dla którego Pan Bóg uzdrawia, to Pan Bóg uzdrawia nas, abyśmy byli zdolni do miłości. Jest taka scena, gdzie teściowa świętego Piotra zachorowała. No i święty Piotr tam zabiera Jezusa do domu. Jest ta chora teściowa i Jezus ją uzdrawia i przy tym mówi, że została uzdrawiona po to, aby mogła służyć. I to jest najważniejszy cel uzdrowienia. Pan Bóg, jeżeli już kogoś uzdrawia, to najważniejszy cel to jest zdolność do służby, czyli zdolność do miłości. I teraz zobacz. Mamy te trzy powody uzdrowienia. Litość, czyli Pan Bóg uzdrawia, bo kocha. Tożsamość Boga, uzdrawia, bo jest Bogiem, bo chce naszego szczęścia. I trzeci powód, uzdrawia nas, bo chce, abyśmy potrafili tak, jak On kochać. I zobacz teraz, jaka jest twoja miłość. Bo prosisz często o to zdrowie. Dobrze, że prosisz o zdrowie, tylko co ty z tym zdrowiem robisz? Kochani, nie wystarczy zdrowie ciała do szczęścia. Do szczęścia potrzeba jeszcze zdrowia duszy. I co jest tym zdrowiem duszy? Zdrowie duszy polega na tym, że ja potrafię kochać. Że ja kocham Boga, kocham męża, żonę, kocham dzieci, kocham ludzi, których spotykam, kocham nieprzyjaciół. Jeżeli dzisiaj będziesz modlić się o zdrowie ciała, nie zapomnij, aby pomodlić się o zdrowie duszy. Bo o ile Pan Bóg chce uzdrawiać nasze ciało, to jeszcze bardziej chce uzdrawiać naszą duszę.